We say, go, go, you're gonna see us rip into it. Just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, we do the weekend whip, yeah. Yeah.
Żeby pokonać ninja, muszę być potężniejszy. Jak chcesz tego dokonać? Jest pewien zwój, dzięki któremu nikt mnie nie powstrzyma. Jaki zwój? Zwój zakazanego Spinjitzu. Jest tylko jeden mały problem. Jaki? Znajduje się on w klasztorze ninja. Ninja nie wiedzą, że to ja ukradłem wielki kryształ. Spróbuję się do nich wkraść i ukraść im ten zwój. Będę w pobliżu w razie jakby cię przyłapali. Słuchajcie, ninja, musimy jak najszybciej odnaleźć wielki kryształ. Jeżeli wpadło w niepowołane ręce, możemy spodziewać się, że za niedługo kraina Ninjago będzie w nowym zagrożeniu. Jaki masz plan? Podzielimy się na dwie grupy. Zenkol i Nia sprawdzą Jamanaka i miasteczko Strix, natomiast Jaka i Jay zostaniemy tu sprawdzić, czy złodziej się znowu nie pojawi. Ej, a jak myślicie, kto to mógłby być i po co był mu wielki kryształ? Nie mam zielonego pojęcia. Może ten ktoś chce przenieść do Ninjago wielką armię i zawładnąć całą krainą? Nie sądzę, wielkie armie już wyszły z mody, to raczej coś innego. No to co? Zane, może twój sokół coś uchwycił? Z przykrością oznajmiam, że niestety nie. Dobra, to zostajemy przy starym planie. Ninja gadają w dżungli, droga wolna. No to ruszaj, na co czekasz? Ronan, natychmiast odłóż ten zwój, to niebezpieczna broń. Heh, myślisz, że po tym jak namęczyłem się, żeby się tu wkraść, tak po prostu go tu odłożę? Musisz to zrobić, Ronan. A bo co mi zrobić, staruszku? Jeśli mi się nie uda stąd go wynieść, zrobi to ktoś inny. Ktoś, kto jest tak potężny, że nie dacie mu rady.
O kim ty mówisz, Ronan? O pewnym wężowym czarnoksiężniku, Snakesie. Snakesie? Przecież dawno temu podczas wojny z wężonami razem z Garmadomem wysłaliśmy go do przeklętej krainy. Zaraz. To ty ukradłeś wielki kryształ. Ukradłeś go, żeby sprowadzić Snakesa z powrotem. Dlaczego? Zawsze chciałem mieć władzę. Teraz, gdy Snakes zapanuje nad Ninjago, będę jego prawą ręką. Łudzisz się. Snakes, gdy cię nie będzie potrzebował, się ciebie pozbędzie. To się jeszcze okaże. Ninja Go! Słyszycie to? Coś się dzieje w klasztorze. Musimy to sprawdzić. Szybko! Ninja Go! Mistrzu, co się dzieje? Ronan chce ukraść zwój zakazanego Spinjitzu. Nie pozwolimy mu na to. Ależ pozwolicie. Snakes. Dawno się nie widzieliśmy, Wu. Kto to jest, mistrzu? Później wam opowiem. Ten wężon nie może dostać zwoju. Słyszeliście mistrza, wiecie co robić. Yeah. Co się stało z naszymi mocami? Nie wiem, Snakes nam je chyba odebrał. Musimy zniszczyć berło, by je odzyskać. Nie mamy mocy, ale Spinjitzu nadal działa. Ninja Go! Musicie go pokonać beze mnie. Idziemy. Do zobaczyska, mistrzyniu.
Jump up, kick back, whip around and spin.